Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo jest mi miło spotkać się dzisiejszego wieczoru z Wami. Chciałbym zaprosić Was na spotkanie na temat uzdrawiania, na temat dobrego życia. Moim Państwa gościem jest Wiesław Błaszczyk. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Jesteś ponownie tutaj na antenie Studia V T V w związku z tym, że no, przyjechałeś do Wrocławia. Skoro jesteś we Wrocławiu, to z rzędu nagrywamy kilka audycji, żeby one były, one też będą zapowiedzią, są zapowiedzią Harmonii Wszechświata, którą organizujesz od jakiegoś czasu, to już piąte spotkanie, ale o tym powiemy później. Ja bym chciał dzisiaj pod, podpytać Ciebie na temat, jak, jak obecnie wygląda u Ciebie sprawa uzdrawiania.
Dobrze.
Czy dalej uzdrawiasz? Bo pojawiłeś się na studio no już parę lat temu, z cztery, pięć, sześć lat będzie. Dalej uzdrawiasz? Jak to wygląda?
Tak, uzdrawiam. Nawet tutaj będziemy też uzdrawiać jedną, nagramy jeden filmik, gdzie będę przesyłał energię boskości. Nawet tutaj mam też książki, piękne książki, będę czytał o uzdrawianiu i o tym, nie tak, że no, zrobimy mi modlitwę też, przekaz mądrości, miłości i energii, nie? Tak, że ludzie potrzebują tego. Większość ludzi dopiero zaczyna wchodzić w to, w ten rytm, te, w, zaczyna odnawiać się. Kiedy go zaboli, wtedy zaczyna myśleć. A tak ludzie po prostu dopóki, dopóki chodzą i wszystko idzie im dobrze, nawet nie wspomnią o jakiejś energii, o, że Bóg go stworzył, nic, nie? No, a
Bo jak, co według Ciebie jest najważniejsze w życiu? Co dla Ciebie było najważniejsze?
wiesz, że powiem prawdę, że tak miłość, jak w dzisiejszych czasach mówimy o miłości, nie? Brakowało mi tej miłości, nie?
Mhm.
No ale teraz mogę powiedzieć, że od, odzyskałem tą swoją duszę.
Co to znaczy?
No, że światło, miłość, prawdziwa miłość, energia zaczyna działać we mnie i dlatego chcę uzdrawiać ludzi. Może nie w taki sposób, jak inni uzdrawiają, ale po prostu w swój sposób, nie przez modlitwę, przez medytację, przez wspólne rozmawianie, przez no, na, czy na telefon, czy tak jak tutaj na przykład, nie? No.
Bo mówisz o tym, że mm, no nie miałeś tak miłości w życiu, a o jakiej miłości mm, najbardziej mówisz? Bo masz rodzinę, masz żonę również, z którą, no to prawda, nie utrzymujesz kontaktu, a różne są rodzaje miłości. O jakiej miłości mówisz?
Tak. Wiesz, taka miłość na przykład do tego wszechświata, do, do zwierząt, do całego, że nie miałem tej miłości nawet do siebie, nie? Mogę powiedzieć, nie? To aż dopiero, no te, te wiesz, co przyszło, nie?
Piorun.
To piorun, nie? No zacząłem się zmieniać i dużo, bardzo dużo się zmieniłem, nie? Także, no.
Ale to wynikało z tego, że nie wiem, nie miałeś czasu nigdy?
Człowiek był, może powiedzieć, mogę powiedzieć, że i czasu nie było, bo człowiek nie myślał o tym, tylko myślał stale rodzina i pieniądz, nie? A teraz trzeba yy, myśleć o miłości, ale też i o zdrowiu. Przedtem lekceważył człowiek, jak był młody, to lekceważył sobie zdrowie. Dopiero jak dostał nauczkę, dostałem, nie? Yy, kiedy sam się rozchorowałem, zacząłem myśleć, że jednak to zdrowie, te, ta żywność, ta woda, to wszystko jest, jest po to, żebyśmy żyli dobrze i szczęśliwie, nie? No, nie miałem szacunku do wody przykładowo, do, no, no, do wszystkiego, nie? I inaczej patrzyłem, nie patrzyłem, że każda roślina, każda rzecz, która jest, jest miłością, powstała z boskiej miłości, nie? No. Teraz rozumiem to i po prostu wiem, że dużo ludzi jeszcze są w tej ciemnościach, nie? No, ja też tak byłem, ale teraz wiem, że po prostu we wszystkim jest zakodowana energia, czyli energia miłości jest, nie? No.
Zastanawiałeś się nieraz, bo wiemy tutaj, że głównie bazujesz na Starym Testamencie, tym takim Bogu e, siermiężnym, takim mocnym, mm, sprawiedliwym też również, ale walecznym. Przynajmniej tak tam w różnych psalmach był ukazany. E, ale też i Księga Hioba, która mówi o nieszczęściu człowieka, prawda?
Tak, tak.
O, o miłości również do Boga. Mm. Jak uważasz, Wiesławie, co jest w ogóle sensem życia człowieka, kiedy Bóg z jednej strony wydaje się być miłością i pięknem i wszystkim, co można sobie najbardziej wyobrazić, a z drugiej strony mm, dopuszcza różnego rodzaju cierpienia, smutki, które no, są częścią nieodzowną naszego życia.
Tak.
W konsekwencji też jest śmierć w naszym życiu w różnych warunkach. Jaki jest sens życia według ciebie?
Po prostu, jeżeli zaczniemy myśleć, to mamy sens życia, dlatego że y, y, Bóg mówi, że Stary Testament, nie? Dla mnie nie ma różnicy Stary, Nowy Testament. To, co, to, co pisali tam w tym testamencie, ludzie też pisali. Jedni byli dobrzy, którzy dobrze, następni byli tacy, którym którzy się bali króla i pisali, co chcieli oni, nie? Co królowie, żeby nie był czasami święty, także mówi, że ten król jest okrutny, Bóg jest ten okrutny w Starym Testamencie, a czy ty znasz, czy ja znam, jaki Bóg naprawdę jest? Nie, nie znamy tego po prostu, dlatego my mamy mieć w sobie tą miłość, tą boskość. No jak będziesz dobry dla siebie, dla innych, to jesteś w łączności z tą bo boskim, tym starym czy tam nowym Bogiem, nie? No.
No, ale widzisz, że to jest tak, że nikt z nas nie wie, ale niektórzy nawet twierdzą, że Boga nie ma.
Też, no, no nawet w Testamencie Starym pisze, nie? Się w tym psalmie czternastym pięćdziesiątym trzecim chyba, nie, pisze, że mówi głupi w sercu swoim, że nie ma Boga, nie? No i tam dalej pisze, nie, co oni okrutni są, że nie przestrzegają przykazań i dlatego, no, no ta, no, to, ja też nieraz tak, wiesz, się zastanawiałem, nie? Ile tej krzywdy, tego wszystkiego, dlaczego Bóg nie zrobi, żeby było tylko dobro, nie? No ale niestety, za prosto by było, nie?
Byłoby prościej.
No. Także człowiek, ja, tak jak ja na przykład, no i po coś to dostałem, żeby wyjść z tego i zacząć inaczej myśleć, nie?
Ale widzisz, większość religii właśnie pokazuje taki przyszły świat, tu na ziemi, taki raj. A nie, no niektóre religie, ale w przeważającej części, bo dla niektórych to jest niebo albo piekło, czy różne stany tego świata duchowego, ale część religii uznaje, że tu może być właśnie taki raj na ziemi. To pojawia się pytanie, skoro człowiek miałby stworzyć taki raj na ziemi, to dlaczego nie stworzył tego raju Bóg, prawda? Że my musimy własnymi przemyśleniami wspinać się na te wyżyny tam duchowości, moralności i tak dalej, i tak dalej, żeby tworzyć raj na ziemi. A ten raj mógłby po prostu być już, więc dlaczego go nie ma?
No wiesz, ja ci powiem tak, raj już był, nie? Nie wiemy, jak on wyglądał, co jak, ale ten raj jest w środku w nas. My tego nie znamy, my jesteśmy tym rajem całym, bo jesteśmy z miłości stworzeni, nie? Także raj możesz sobie wyobrazić, no wiesz, no możesz sobie wyobrażać, jak raj był, nie? Ładne drzewka, wszystko dobrze i tak powinno być. No ale niestety, żeby ten raj mógł powstać, yy, stwór, stwór, Stwórca będzie z nami współpracował, ale musimy po prostu no, podchodzić inaczej z naszymi myślami, z naszymi czynami, a nieraz wiesz jak to, nie? No, yy, jak to było, no. Ja też dawniej w czasach wcześniej, jak byłem młody, to nie myślałem o jakimś tam Bogu, czy on jest dobry, czy zły. Po prostu wiedziałem, że Bóg, Bóg jest i że Bóg karze i to wszystko, nie? A my, a Bóg nie karze, tylko my sami siebie karzemy, nie? No.
Nieświadomie?
Nieświadomie robimy, nie? Po prostu, no. W dzisiejszych czasach ja myślę inaczej i inaczej podchodzę do tego wszystkiego, nie? No. Także nawet się cieszę z tego, że mnie to nieszczęście, mnie nieszczęście nie spotkało, bo miałem przecież, wiesz o tym, że dwa zawały miałem i udar, nie? No ale jakaś siła mi pomogła, że z tego wyszłem, nie? No, no. Tak samo y, y, chodzę na ćwiczenia, które ćwiczenia pomagają, taką rehabilitację robię, nie? Także, ale to w następnym odcinku będziemy rozmawiać o tym, nie? No, no także jestem szczęśliwy, że spotykam na swojej drodze miłości, pięknych ludzi, którzy mają szacunek do mnie i ja mam do nich, nie? No. Więcej w dawnych czasach, mogę powiedzieć więcej, człowiek na libacjach spędzał czas i nie myślał o jakimś tam Bogu starym, czy tam małym, młodym.
Ale to widzisz, świadczy to wyłącznie o tym, że tak naprawdę w naszym życiu są różne okresy i do każdego wieku jest przypisany pewien, pewien etap rozwoju życia człowieka, że na ogół, wiadomo, to nie jest regułą, ale na ogół przyjmuje się, że właśnie będąc młodym człowiekiem, rzadko myśli się <clears throat> o śmierci, A mimo to, czy nie mimo to, spędza się więcej czas na zabawy z rówieśnikami.
Tak, tak, no.
Potem, kiedy się jest dorosłym, to bardziej dba się o sfery finansowe, żeby kupić dom, zbudować dom, żeby mieć dobry samochód, dobry taki statut społeczny, e, założyć rodzinę, mm, również korzystać z tego życia.
Tak.
Później, w późniejszych latach dba się już o zdrowie, bo odczuwa się już różne niedomogi.
Tak.
No a starość na ogół już przynosi pewne refleksje i, a, i kiedy to zdrowie, już mówiąc w takich schematach uproszczonych, że tak jest, bo to choroby mogą być, są w każdym, w każdym, w różnym wieku, um, więc na ogół ta starość przynosi te, przynosząc te refleksje, daje mm, pewnego rodzaju podsumowania, co było dobre, co było złe w naszym życiu, co moglibyśmy zmienić.
Tak.
No i ten czas na rozwój duchowości. Tak przyjmuje się, że tak na ogół jest. To nie jest żadnym wyznacznikiem, prawda?
Tak. Ale ja ci powiem tak, że nasz umysł, jeżeli skoro będziesz dobrze postępował, będziesz szedł dobrą drogą, jest w stanie, tak jak mówią niektórzy, że należymy do długowieczności, nie? No, czyli nasze D N A, które w środku mamy, może tam góra pstryknąć, nie? I możemy odmłodzieć siebie. No, przez jak...
Ale jeszcze się to nikomu nie zdarzyło tu na ziemi.
No, mi się zdarzy, no. Także, no wiesz, wiara robi cuda i to prawda jest, nie? Że po prostu, wiesz, no, trzeba, trzeba umieć tą energię stale wchodzić w tej wysokiej energii, nie?
Jasne. Ale wierzysz to, że będziesz młodszy tutaj na ziemi?
Tak, wierzę w to, no. Wierzę w to, tak jak tutaj przykładowo wyszłem z tych chorób, nie mogłem mówić, a dzisiaj mogę z tobą znowu rozmawiać, nie?
No tak.
No, no wiesz, to, to dla mnie też jest wielki sukces przecież, nie? No, leżeć plackiem, nie? A nagle mogę sobie pozwolić, czy do Anglii polecić samolotem, albo tutaj do Wrocławia przyjechać bez żadnej pomocy, bez niczego. Czyli widzisz, jeszcze mój umysł, który właściwie do, został troszeczkę sparaliżowany, odnawia się, nie? Bo przecież nie mówiłem, a teraz już normalnie mówię, nie? No, czyli mo, można z wiarą, z medytacją, z wiarą w ducha swojego, czyli w tej boskości, którą mam szacunek, nie do siebie, do swojego ciała. Przedtem nie myślałem, co tam ciało, nie? Młody człowiek nie ma tyle siły, ale w każdej, w każdej chwili może wszystko się stać, nie?
Ale sam widzisz, już będąc na tej drodze duchowości, doznałeś tych chorób, prawda?
Tak, ale, ale to jest nauczka, to jest, yy, można powiedzieć, szkoła życia. To nie jest choroba, tylko to jest prawdziwa szkoła życia, nie?
A jak wygląda e, to, co powiedziałeś, że, że medytacja, wiara i tak dalej, jak u ciebie to, na czym to polega?
No wiesz, kiedy się budzę, przedtem to było pierwsze, że kawa i, i papieros, nie? A dzisiaj ja się budzę, spojrzę w pogoda jaka jest, dziękuję Bogu, że oczy otworzyłem, nie? Dziękuję za to, że dał mi życie, następny dzień jest życia dla mnie, nie? No, mam szacunek do tego, nie? No i to jest moja wiara, nie? Po, począt, początek nowego życia, początek mojego raju, mogę powiedzieć, nie? Spotykam rozmaitych ludzi, ludzie do mnie dzwonią, proszą o radę, co kiedyś nie miałem takiego czegoś, nie? No, tak nawet na tych filmikach niektórzy są, którzy opinię złą napiszą, ale jest dużo, którzy odczuwają tą energię, kiedy ja mówię, bo nasz oddech, przykładowo ci powiem, jest oddechem boskim, nie? My mamy, dopóki żyjemy i jest w nas duch, czyli możemy oddychać, to ta miłość boska jest tą energią, którą i w słowach, których my teraz rozmawiamy, jest energia, jest energia Boga, nie? No.
Nawet nie przyglądałem się gdzieś tam tym komentarzom, a które z tych komentarzy gdzieś tak negatywnie do ciebie docierają?
No był taki komentarz, nie, że y, pamiętasz, byłem taki bardzo schorowany, nie? I napisał pan tam, no jaki z niego uzdrowiciel, jak sam siebie nie może, ledwo dziadek, ledwo dziadek zipie, nie? No, no wiesz, no to on mnie nie obraził, ale po prostu dał mi do wiadomości, że ludzie rozmaicie myślą, nie? Ale, ale zrozumiałem tego człowieka, yy, dlatego, że on, ja jestem w takim wieku i wychodzę z tych chorób, z tego wszystkiego, a nie życzę mu, żeby on był w mojej skórze, nie?
No właśnie, co byś powiedział ludziom, którzy gdzieś tam, każdemu z nas się zdarza oceniać innych, ale ktoś, kto w ten sposób y, ocenił ciebie publicznie, to co byś powiedział takiemu człowiekowi?
Tak. Życzę mu wszystkiego dobrego, żeby, żeby zaczął inaczej myśleć, nie? No, bo wiem, że rozmaici ludzie, nie, nie wszyscy muszą się rzucać na, na szyję i kochać mnie, nie? Ale szacunek, mam do tego człowieka szacunek, że po prostu powiedział to, o czym myślał, nie? No, a przedtem to już wiesz, już by mnie trzęsło, a ty taki, a ty taki, nie? A teraz po prostu rozumiem ludzi, którzy y, będą w mojej sytuacji, nie życzę im, ale po prostu y, dostają w inny sposób nauczkę czasami. Ja dostałem nauczkę życia w ten sposób, taki był mój program, a po prostu wyszłem z tego programu i idę swoją drogą, nie?
Gdzie ja kiedyś Michel by myślał o Bogu, mówił przed kamerą, albo coś mówił o Bogu, albo czytał takie rzeczy, czy tego, nie? No. Także życie, widzisz, mnie dużo nauczyło teraz.
To też nie poznajesz siebie.
No nie poznaję siebie i chcę jeszcze siebie nie poznawać, ale na dobrej drodze życia, nie? No. Życzę wszystkim wam, kochani, dużo miłości, dużo serdeczności, dużo wdzięczności. Oj, kochajcie wszystko, co was otacza. Dziękujcie Stwórcy za to, co macie, bo dlatego, że o, macie tyle, ile, ile powinniście mieć. Bo niektórzy mają dużo, a zapominają, że y, zostali stworzeni, nie? No.
Od wielu lat uzdrawiasz za darmo, zresztą tak jak Krzysztof Malęgowski, we dwójkę tak jakoś razem działacie charytatywnie, można powiedzieć.
Tak.
Natomiast też pojawiło się tutaj, zaraz pokażemy numer konta bankowego dla tych wszystkich, którzy chcieliby Ciebie wesprzeć. No, znalazłeś się też w takiej sytuacji, że no, potrzebujesz wsparcia również finansowego, jeżeli chodzi o takie podstawowe formy, żeby suplementy zakupić, czy lepsze jedzenie.
Tak, tak.
Więc w ramach, kiedy powiedzmy pomagasz komuś i ktoś chciałby się odwdzięczyć, ponieważ nie bierzesz wynagrodzenia za uzdrawianie, ale gdyby ktoś chciał się odwdzięczyć, chciał tobie pomóc, to może również dokonać wpłaty darowizny na twoje konto. To jest twoje konto prywatne.
Tak. Moje konto, tak. Proszę Państwa, z miłą chęcią i z błogosławieństwem przyjmę to, bo dlatego, że mogę powiedzieć, że darowizna tam w jakiś tam sposób odwdzięcza się dla drugiej osoby tak samo. Jeżeli dajesz, to i otrzymujesz, nie? Bo y, pieniądz jest potrzebny nie do przesady, tak jak niektórzy terapeuci czy tam uzdrowiciele aż do przesady, nie? Ale, ale y, potrzebują do życia, więc nie będę ich krytykował. Po prostu mówię, nie przesadzajcie, troszeczkę zastanówcie się, nie przesadzajcie, bo dlatego, że jak szybko otrzymujecie, tak szybko możecie i, i skończyć, nie? No.
No bo to jest tak, że kiedy pomagamy innym i mamy takie zasady, że powiedzmy nie pobieramy opłat i to jest dobre, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś chce się odwdzięczyć, to uniemożliwiamy wówczas, prawda? Więc też w jakiś sposób tam blokujemy.
Tak, no.
Taki przepływ, powiedzmy, energii.
Dlatego ci powiem tak, że ludzie nieraz dzwonią do mnie, panie Wieśku, jak mam się odwdzięczyć, nie? Mi tak głupio było, żeby podawać swoje konto albo coś, nie? No ale teraz zaczynam, bo widzę, że nie patrzę na to, że inni biorą, tylko po prostu ja też potrzebuję, nie? No.
Jasne. Z jakimi sprawami, problemami do ciebie dzwonią najczęściej ludzie?
Rozmaite i prywatne, i takie miłosne sprawy, wszystko, wszystko, co człowiek potrzebuje, nie? I doradztwo, wszystko, nie? No.
Mhm.
Także, jak to można powiedzieć, nie ja rozwiązuję sprawę, ale Stwórca rozwiązuje całe problemy, nie? Są takie sytuacje, że na przykład dzwoni pani czy pan i o doradztwo do tego, do tego, nie? Ja wysłucham, pomodlimy się razem, przykładowo podziękuję to, żeby Bóg to wziął w swoją opiekę, nie? No i, i ludzie otrzymują tą, tą zmianę, to wszystko jednak przychodzi, prawda, po jakimś czasie przychodzi, dlatego tak jak mówimy, nie? Te konto się przyda, no i na koncie też się przyda, ale nie żądam, żeby to tyle i tyle było, nie? Po prostu jak zostanie człowiek uzdrowiony, czy coś się dobrego stanie, nie? To takie podziękowanie przecież to będzie, nie? No.
Wiesław, jaki jest numer telefonu do ciebie, gdyby ktoś chciał zadzwonić, zapytać?
siedem dziewięć dziewięć osiem dwa trzy cztery zero pięć. Proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę. siedem dziewięć dziewięć osiem dwa trzy cztery zero pięć. Nie? Także proszę dzwonić, z miłą chęcią Was wysłucham i dużo mogę pomóc naprawdę, bo, bo to nie ja rozwiązuję. Ja wiem, że Wam trudno to, w to uwierzyć, nie? Ja tak samo czasami mówię, a ja obiecuję ludziom takie rzeczy, a czy to się stanie? No, no w niektórych wypadkach się stanie, ale to nie ja decyduję, tylko wszechświat decyduje, nie?
Już na samo zakończenie, Wiesławie, porozmawiamy trochę o harmonii wszechświata, bo y, masz tutaj y, te informacje. Ten, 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 ta edycja będzie już teraz w innej miejscowości, w Grabowo-Parchowskie, dziewięćdziesiąt kilometrów, przepraszam, dziewięćdziesiąt, to jest numer miejscowości, nad jeziorem Małż w ośrodku Skierka.
To jest numer działki chyba dziewięć.
Więcej informacji mogą Państwo uzyskać pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt osiemset czternaście czterysta czternaście, sześćset sześćdziesiąt osiemset czternaście czterysta czternaście. Przedstaw może, kto będzie na tym spotkaniu
No ja tutaj listy nie mam, ale ty możesz.
z prelegentów. A to ja tobie dam.
Dobrze.
Piąte spotkanie Harmonii Wszechświata odbędzie się trzydziestego maja, trzydziestego, trzydziestego pierwszego i pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Tym razem spotykamy się w ośrodku Skierka. Piękny ośrodek, bo byłem, sam widziałem, jeszcze zima była, ale latem tam cudownie będzie. Byłeś w, w Debrzynie, także ten ośrodek jeszcze ładniejszy, można powiedzieć, bo jest usytuowany większe jezioro, płaskie wszystko, nie? Domki są, nie ma tam pawilonów, domki są i w domkach będziemy, będzie zakwaterowanie. Nie? Stołówka jest na sto osób, miejsce jest na ponad troszeczkę jak sto osób, nie? No pięknie, naprawdę pięknie jest. No, także jestem sam zachwycony, tak jak znalazłem miejsce w Debrzynie, widziałeś, byłeś tam, miejsce duchowe, tak samo i tutaj wierzę, że Stwórca będzie z nami i już nawet zamówiłem pogodę u góry, żeby było pięknie, ciepło i pięknie, żeby deszcz nie padał. Także wszystko idzie dobrze. Tym razem spotykamy się w ośrodku Skierka, Grabowo-Parchowskie dziewięćdziesiąt, to jest pięć kilometrów od Sulęczyna, od Sulęczyna, dwadzieścia cztery kilometry od Kościerzyny, nad jeziorem Małż. Bardzo piękne jezioro, czyściutkie, woda klarowna, także wszystko dobrze. Ośrodek jest na, na sto osób, są cztery domki trzyosobowe i dwadzieścia dwa domki czteroosobowe, dwupokojowe z jedną łazienką. Całkowity koszt spotkania to trzysta dziesięć złotych od osoby, o sześć posiłków, dwa noclegi. Proszę Państwa, mi się wydaje, że trzysta dziesięć złotych to nie jest aż taki duży majątek na taką imprezę i to, co Was pięknego czeka. Wpłata zaliczki sto złotych od osoby na numer rachunku bankowego, który jak zadzwonicie, będzie Wam podany. Spotkanie obejmuje medytację, prelekcje, wykłady, konsultacje oraz wspólne ognisko. Prelegenci Wiesław Błaszczyk, czyli to ja jestem, Wiesław Błaszczyk, witam Państwa. Antonina Hoszowska, pracownik światła, piękna istota, była już dwa razy, trzy razy. Była też również u Ciebie, znasz to się.
Siergiej Czarny, słowiańskie metody uzdrawiania. Krzysztof Malangowski, młody. Witam Ciebie, Krzyśku, i pozdrawiam. I Twoje towarzystwo również, które chce przyjechać z Tobą, żeby wam Tobie pomogło. Tak samo nie martw się, my też Tobie pomożemy. Spotkamy się, spotkaliśmy się pierwszy raz na Harmonii Wszechświata u Michela na Ladodeja, przepraszam, nie na Harmonii Wszechświata, tylko na Ladodeja. Kłodzko to było, nie?
Tak.
Polenica Zdrój to chyba.
Wielisław Stary.
Wielisław Stary. No piękna, piękne miejsce naprawdę. Krzysztof Malangowski, młody. Andrzej Wisz, Zioła. Najprawdopodobniej pojawił się również Barbara Zalewska, jasnowidz terapeutyczny.
Czyli nie wiadomo, czy będzie.
Nie wiadomo, no zobaczymy, nie? Będzie to będzie, nie? No. No. Także Aleksandra Porowska, praca z energią, Laura Jędrzejak, przewodnik duchowy, Jan Bożecki, apiterapia, czyli pan, który miodami się zajmuje i uzdrawia miodami. Jolanta Żytkiewicz, bajarka, piękna istota, zresztą wszystkie są istoty piękne tam, co przyjadą. Anna Kędziora, numerolog, była też pani parę razy. Jarosław Kilibek, czyli nasz kochany prezes, będzie twój, jak to mogę powiedzieć, reprezentant telewizji V T V, studia V T V.
Tak, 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 tak.
Zapisy, wszelkie informacje udziela opiekun grupy pani Asia, numer sześćset sześćdziesiąt osiemset czternaście czterysta czternaście. Asiu, pozdrawiam was, jesteście pięknymi istotami światła i twój mąż Arek również.
Wiesławie, bardzo Ci dzisiaj dziękuję. Tu więcej informacji oczywiście mogą się Państwo dowiedzieć na te numery telefonu wskazane. Tutaj też cały czas się pojawia numer konta bankowego, na którym można wspierać bez, bezpośrednio mojego gościa, a był nim Wiesław Błaszczyk. Bardzo Tobie dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.